Program Po godzinach. Dzisiaj Tomek Wróbel. Tomek, no jesteśmy na, tutaj w Dolinie Trzech Stawów, bo ty jesteś z Katowic i jesteś z Paderewy, więc właśnie i to miejsce wracamy gdzieś do korzeni.
Tak, tak, na pewno powrót do korzeni. Dziękuję za zaproszenie, bo to jednak jest zawsze coś, no tak, coś wyjątkowego.
W końcu inauguracja tego programu.
Cieszę się, że mogę być gościem. No wracamy do korzeni. Tutaj kawał życia spędziłem w Katowicach, spędziłem tutaj na osiedlu Paderewskiego, tu mam wielu przyjaciół, kolegów. Są to ludzie, <laughs> który, którzy w sercu mają jednak drużynę G K S-u, bo to wpajane jest od dziecka.
No może w ogóle...
Więc nieprzypadkowo się tutaj chyba też znalazłem.
No właśnie, bo ostatnio y, gdzieś tam w metryczkach sprawdziłem, jesteś tak naprawdę z, z Tarnowa, znaczy urodziłeś się w Tarnowie i co, to jest tylko jakby tylko metryczka i miejsce urodzenia, czy, czy coś tam cię z Tarnowem jeszcze łączy?
Nie, łączy mnie dużo, bo y, ja jednak rodzinę tam mam, babcię, dziadka, mam tam wielu też przyjaciół, ludzi, z którymi utrzymuję do dzisiaj kontakt. Spędziłem tam wiele, wiele wakacji za mało lata, ale praktycznie urodziłem się tam tylko, bo już później za bajtla przywieźli mnie tutaj na Śląsk rodzice, no i wychowałem się tutaj na Śląsku, więc no poza urodzeniem tak.
Czyli jesteś... Czyli rodowity katowiczanin. Aha, czyli jakby gdzieś te wszystkie tradycje, jako Ślązaka, tego to wszystko również.
Są mi znane, na pewno są mi znane, są mi bliskie.
Tak, tak?
No wiem, jak tu ludzie ciężko musieli pracować. No na to, że Śląsk jest w tym momencie jakim jest, bo, bo wychodzi, można powiedzieć, też na prostą i no i super, jednak, jednak ta historia tych, tych Ślą-, Ślązaków, Katowic i ogólnie regionu jest bardzo mocna.
No w wielu wypowiedziach i tam wywiadach podkreślać właśnie to, że, no, że jesteś jakby takim, powiedzmy to tradycjonalistą, bo tam właśnie dla ciebie jest najważniejsza rodzina, tak faktycznie jak prawdziwy Ślązak, tak?
Znaczy tak jest, tak, ja tak uważam, że rodzina to jest podstawa i, i trzeba sobie o nią dbać, bo bez niej na pewno wiele rzeczy nie byłoby no tak pięknych, jakich jest, bo życie jest piękne i wspaniałe, ale, ale bez rodziny już chyba y, takie, takie by nie było, nie było.
Właśnie, to wróćmy teraz do tego, albo zacznijmy ten wątek gdzieś bardziej trochę piłkarski, bo tak naprawdę ty zacząłeś grę w piłkę dopiero w wieku piętnastu lat. Jest to prawdą? I w ogóle jak to się zaczęło, że tak późno dopiero gdzieś tam przekonałeś się do tego, że, że można trenować i że może piłka nożna może być jakimś sposobem na życie?
To znaczy może nie zacząłem trenować, bo trenować jednak yy, zacząłem trenować od momentu kopnięcia pierwszy raz piłki, bo pierwszy prezent, jaki chyba dostałem od taty, to z tego co ja pamiętam i kojarzę, to była piłka, więc, więc jednak yy, całe dni po szkole między, między lekcjami spędzałem na boisku szkolnym, więc to też mógł być trening, no ale rzeczywiście jeśli chodzi o takie profesjonalne yy, grę w klubie, no to zacząłem w Rozwoju Katowice i I wcześniej miałem jeszcze epizod w Katowicach, w I K S-ie, ale no nie wyszło, później w rozwoju, no i tam dostałem te swoje pierwsze, pierwsze szanse, między innymi od trenera Kalinowskiego, który był pierwszym trenerem, czasami było ciężko naprawdę, no ale jest co wspominać. A czemu tak późno? No pewnie tam kilka rzeczy na to się jakoś tak nawarstwiło, ale głównie chyba o to chodziło, że szkoła, no bo, bo dla mnie ona zawsze była istotna i ja tego nie ukrywam, dlatego zawsze starałem się podzielić tą, tą grę w piłkę z dzieleniem obowiązków szkolnych, więc, więc to też mogło wpłynąć na to, że, że tak troszkę późno, ale no, w ogólnym rozrachunku no bo wyszło w porządku, przynajmniej na tą chwilę.
No i cały czas gdzieś tam w tych górniczych klubach sportowych jesteś. Na początku Rozwój, później yy, Bełchatów, a teraz G K S Katowice.
Tak. No tak, na pewno człowiek wybierając kluby stara się wybrać tak, żeby, żeby to było jakoś dla niego w porządku i dobre, więc akurat ja akurat byłem w G K S-ie Bełchatów jakiś dłuższy okres czasu, ale, ale tutaj nie mam co narzekać na to, bo tam była naprawdę bardzo mocna ekipa, staraliśmy się grać o te najwyższe cele, więc dla zawodnika to, to jest najważniejsze. No. Wcześniej miałem podejścia do G K S-u, szkoda, że też nie wyszło, ale to nie, niekoniecznie też z, y, tylko i wyłącznie z mojej winy, więc ja tutaj do nikogo nie mam pretensji, do siebie też troszkę, bo może jakbym się troszkę lepiej gdzieś tam kiedyś prezentował, to kto wie, może by wyszło, no ale, ale nie wyszło, więc...
A jak to jest z tym G K S-em Katowice? Jest to prawdą, że, że to jest ten klub w, w Polsce, klub zaznaczę w Polsce, który gdzieś to, to, to było twoje marzenie, żeby występować w barwach Gieksy?
Znaczy ja zawsze chciałem wystąpić w G K S-ie Katowice, to było no, naprawdę, to było marzenie chyba każdego, każdej osoby mieszkającej tutaj na Śląsku albo konkretnie w Katowicach, no to to jest no, wielkie marzenie, przynajmniej ja to tak odczuwam i chyba każdy młody człowiek powinien odczuwać to samo, bo idąc na boisko wiele, wielu zawsze mówi, że to jednak jest to coś, no i każdy by chciał. No wcześniej, wcześniej to nie wychodziło, no teraz akurat się udało i trzeba naprawdę, z tego miejsca mogę podziękować ludziom, którzy, którzy zdecydowali się na ten ruch, bo ja zawsze chciałem, no i udało mi się na tą chwilę tego osiągnąć.
A serce bardziej brunatne czy kamienne? Węgiel kamienny. <laughs>
<laughs> No, serce jest podzielone, no bo te, no, no dlatego ja tam zawdzięczam naprawdę klubowi z Bełchatowa wiele, ludziom, którzy też kiedyś mi zaufali i później, później to prowadzili, bo to nie jest przypadek, że, że przykładowo siedem czy osiem lat no, trenowałem pod okiem naprawdę wielu bardzo dobrych fachowców, bo, bo tam wymieniając tam przykładowo trenera Lenczyka, trenera Janasa, trenera Ulatowskiego, jeszcze innych, bo to nie chciałbym teraz nikogo obrazić, ale, ale wielu, wielu fachowców przewinęło, przewinęło się przez klub w Bełchatowie, więc, więc to jest super sprawa, no ale, ale <laughs> no jednak zawsze tak powiedziałem, chciałem, chciałem Przynajmniej się zaprezentować tutaj na Bukowej, no i zrobię naprawdę wszystko, żeby, żeby pomóc chłopakom.
Jednak jest zespo... No tak, sporo lat tam spędziłeś. No właśnie, jesteś już teraz na Bukowej od, od miesiąca, półtorej. Jak to, jak to można, no nie wiem, jak to wszystko odbywało się, ten cały twój transfer, chłopaki może wcześniej z Bełchatowa, tu Grzesiek Fonfara, Łukasz Budziłek może namawiali, czy, czy to były inne względy, jak to?
Znaczy na, pe- na pewno się bierze pod uwagę y, wiele różnych aspektów. Y, no, głównym chyba czynnikiem było to, że prezes Cygan zadzwonił z ofertą, bo to jest podstawa wszystkiego, bo ja też bym się nie pchał do, do kogoś, kto by mnie, kto by mnie nie chciał. No cieszę się też, że trenerzy chcieli mnie mieć pod swoimi skrzydłami. Wiem, że mają troszkę teraz pracy ze mną, bo jednak miałem ten okres ostatnio, kiedy no też można powiedzieć, miałem swoją gehennę z różnych względów, więc też nie ma co się tam rozwijać na ten temat. Cieszę się, że trenerzy mnie chcieli mieć pod swoimi skrzydłami, doprowadzić mnie do formy, do, do mojej dyspozycji, więc jeszcze troszkę czasu musi minąć, ale najważniejsze, że, że gram i, no i mogę pomagać tej drużynie.
No, chwilę oddechu, bo w zasadzie ciepło dzisiaj strasznie. Teraz może też zaczniemy takie, takie, takie tematy dosyć, dosyć ciekawe, może nawet czasami śmieszne, gdzieś tam, tak, wesołe, gdzieś tam w wielu, wielu różnych gdzieś tam, również twoich wypowiedziach.
Wesołe.
Często naprawdę były dobre powiedziane zdania, ale może zacznę, dojdę do tego takiego najlepszego, najlepszego punktu, to zapytam o to, co zawsze gdzieś tam w wywiadach unikasz odpowiedzi, może bardziej o zabójcze zdanie Grzegorza Kuświka podczas, <laughs> podczas zgrupowania w Grodzisku Wielkopolskim. W końcu może zdradzisz tam tajemnicę, czy nie?
No nie. No właśnie nie ma co zdradzać. Może kiedyś będzie okazja, bo miałem tam różne y, propozycje y, no, napisania jakiegoś tam blogu, nie blogu, no kto wie, może kiedyś będzie okazja, żeby, żeby coś więcej na ten temat powiedzieć, ale to jest no wesołe, naprawdę, bo nawet jakbym to teraz przedstawił słownie, to ja nie wiem, czy to, czy to <laughs> będzie miało takie pocieszne odzwierciedlenie, jak było wcześniej, no.
Mm. No, po prostu raczej to była po prostu taki, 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 taki dowcip sytuacji.
Tak, to był taki spontan, sytuacyjna wypowiedź, ale no tak konkretna, że osoby, które były tu dzisiaj, to tak jak wspominałem, że cały czas się tylko śmieję, bo no było tak trafne i błyskotliwe, że no szacunek, no szacunek za tę wypowiedź.
Mhm. A jak to jest z tym twoim, twoim najsłynniejszym cytat, cytatem, który gdzieś tam się w wielu mediach naprawdę było głośno, chyba wiesz, o czym mówię.
No wiem, wiem, podejrzewam, że wiem.
<laughs> Tak.
Ja to skwituję tak, że ja po prostu się tak czułem, a jestem taką osobą, że mówię co myślę. Ludzie, którzy mnie znają,
Znaczy może powiedzmy, bo może ktoś nie pamięta tutaj, byłeś po pewnym spotkaniu wydymany jak w dobrym gangbangu, tak?
nie ja, tylko ktoś.
Drużyna.
Ja, no właśnie, to była taka sytuacja, że dwa zero chyba wygrywaliśmy do tam osiemdziesiątej drugiej, trzeciej minuty. Zdjął nas trener, tam mnie, Dawida Nowaka między innymi. No i myśmy siedli już na ławce rezerwowych, piątki przybili, no i ta sytuacja mnie nauczyła, że dopóki piłka w grze, to wszystko się może zdarzyć. No i Straciliśmy trzy bramki w ciągu tam pięciu, sześciu minut na Krakowi, w, w Krakowie, no i wychodząc z szatni zapytałem tylko, czy ludzie od razu podbiegli, zadawali różne pytania, ja się tylko za, zapytałem, czy, <laughs> czy zacytują moje niecenzuralne słowa. No wyszło tak, że zacytują, no to powiedziałem, jak się czuję. No ja zaryzykuję takie stwierdzenie, że gdyby to było na tym słynnym portalu z filmami, nie będę tam podawał nazwy, no to, no to mogłoby mieć to tam kilka oglądnięć, o.
I tak. <laughs> Tak. Teraz przez te ostatnie kilka minut zobaczyli wszyscy nasi widzowie, że, że jesteś na pewno barwną postacią. To może powiesz, co robisz w wolnych chwilach, co jest. Jak w ogóle Tomasz, Tomasz Wróbel spędza czas po treningu?
No, ja, ja tam się staram być normalną osobą. Ja, tak jak powiedziałem wcześniej, ludzie, którzy mnie znają, to znają mnie od dziecka. Ja utrzymuję kontakty z wieloma, z wieloma ludźmi, z którymi się znałem i od dziecka, jeszcze w piłkę nie grałem. Trzymamy się taką mocną paczką i życie mnie nie zmieniło. Po prostu jest jak jest i, i mam nadzieję, że tak będzie. Co robię? No, mam wspaniałą córkę, żonę, więc praktycznie im poświęcam swój czas, ale zdarzają się też dni, w które jednak każdy ma jakieś tam odskocznie, czy, czy kino, czy jakiś tam teatr, czy, czy jakiś dobry koncert, no to, to jest jak najbardziej.
Słyszałem, że, słyszałem, że dobry jesteś w konsolach. PlayStation
Znaczy, no lubię też pograć, nie mam tak za bardzo czasu, czasami wieczorami lubię sobie usiąść i jak jest ta chwila wolnego, no ale to człowiek by musiał więcej czasu mieć, żeby tam więcej się temu poświęcać, no ale, ale jak, jak mamy właśnie rywalizować, to no to nie lubię przegrywać, jak każdy i człowiek ambitny chyba taki być powinien, no i, i ten.
to FIFA czy P E S?
Zapytałeś, czy FIFA, czy P S. No kiedyś był zdecydowanie Play, yy, P, no P S, a teraz yy, no FIFA poszła bardzo, bardzo do przodu, no i no teraz lubimy zagrać w FIFA, no tym bardziej więcej znajomych ma FIFA, no i, no i tam czasami lubimy rozegrać jakieś spotkania.
A wieczory pokerowe u ciebie w domu? Stół dalej stoi?
A skąd to, skąd to takie informacje?
<laughs>
No, posiadam stół, profesjonalny stół do pokera, ale, ale to tak gramy, no, mamy też grupę znajomych właśnie ludzi i też jest nas dość liczne grono, więc yy, siadamy czasami w ogrodzie czy, yy, czy ogrodzie zimowym, zamykamy się, nic nie słychać, mojej żonie to nie przeszkadza, mała sobie może spać, więc, więc sobie lubimy tam czasami pograć, ale to też się tak raczej sporadycznie zdarza, bo no po prostu nie ma czasu, tym bardziej idziemy do przodu, każdy jednak ma te rodziny, już nie mamy tam po osiemnaście, dziewiętnaście czy dwadzieścia lat, no i trzeba poświęcać się czemuś innemu, a druga sprawa, trzeba też się i odpocząć, i regenerować przed następnym treningiem.
Czyli nie żałowałeś, jeżeli już tak teraz trochę bardziej odpoczywasz niż grasz, wzięcia udziału w tej sesji, którą prowadziliśmy przy kampanii karnetowej? Zdjęcia, klimat, kasyno, tak jak tam Napa, font.
No tak, znaczy ja uważam, że to są świetne sprawy i, i nic tylko ręce do klasków składać i, i klaskać, no bo zorganizować coś takiego to jest super sprawa dla tych ludzi i nawet y, ostatnio już oglądałem tam z przyjaciółmi te, te zdjęcia i główną stronę G K S-u, no i oni zwrócili od razu uwagę na to zdjęcie, no i jest no świetne, jest kapitalne, więc, więc też tak na pewno pomyślałem, o kurczę, szkoda, bo mogę mieć fajną pamiątkę, no ale mogę zrobić u siebie też i, <laughs> i będzie w porządku.
<laughs> I po sprawie. Dobra, Tomek, dzięki za rozmowę, za te poświęcony dla nas czas. Mam nadzieję, że zobaczymy Cię jeszcze w programie w przyszłości.
Dziękuję bardzo. Dzięki wielkie i pozdrowionka i życzę sukcesów Wam, no i nam jako drużynie, no i kibicom, żeby mieli wiele radości z tej naszej gry w tym sezonie.
No, no i Tobie na boisku. Dobra, raz jeszcze dzięki wielkie.
Wszystkiego dobrego, dziękuję.